Perunica jesienna. Dziś, czwartego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, Słowianie obchodzą jedno z najbardziej tajemniczych i energetycznych świąt w kalendarzu słowiańskim, Perunicę jesienną. To magiczny czas, w którym czcimy potężnego boga Peruna, władcę piorunów, niebios i wojny, oraz prosimy go o ochronę i błogosławieństwo na nadchodzącą zimę. Kim jest Perun? Perun to jedno z najważniejszych bóstw w panteonie słowiańskim. Jego moc wyraża się w grzmotach, błyskawicach i deszczu. W mitologii słowiańskiej był obrońcą ludu, symbolem męstwa, odwagi i sprawiedliwości. Jego święto to doskonały czas, by połączyć się z siłami natury i skupić na wzmacnianiu swojej wewnętrznej mocy. Znaczenie perunicy jesiennej. Perunica jesienna to czas, gdy dni stają się krótsze, a natura zaczyna powoli zasypiać. W tradycji słowiańskiej jest to moment przejścia, refleksji i przygotowań do zimy. To czas, by podziękować Perunowi za jego ochronę przez cały rok oraz prosić o siłę i odwagę na nadchodzące miesiące. Rytuały związane z tym świętem mogą pomóc w wzmocnieniu naszej odporności, zarówno fizycznej, jak i duchowej. Perunica jesienna żegna gromy i pioruny, oddając im cześć i szacunek, na przykład poprzez palenie gałęzi tarniny oraz prosi ochronę przed ogniem. Rytuały na perunicę jesienną. Jeśli pragniesz poczuć magię tego dnia, oto kilka prostych rytuałów, które możesz wykonać. Pierwsze ognisko lub świeca. Rozpal ognisko lub zapal świecę, symbolizującą ogień Peruna. Skieruj swoją energię na intencję ochrony, siły i jasności w nadchodzących ciemnych dniach. Druga medytacja z drzewem. Znajdź mocne, stare drzewo, które kojarzy ci się z siłą i stabilnością. Usiądź pod nim, połącz się z jego energią i poproś Peruna o wsparcie i ochronę. Trzecia ofiara z wody i ziarna. Złóż ofiarę z czystej wody i ziaren zbóż, które symbolizują plony i dostatek. Wylej wodę na ziemię, by podziękować za obfitość minionego lata i poprosić o płodność ziemi w przyszłym roku. Moc słowiańskiej tradycji. Święta takie jak perunica jesienna przypominają nam o sile naszych korzeni i mocy, jaką możemy czerpać z natury oraz naszych przodków. To także doskonała okazja, by zjednoczyć się z rodziną i przyjaciółmi, dzielić się ciepłem i dobrymi myślami, a także wspólnie celebrować piękno słowiańskiej tradycji. Niech ten dzień przyniesie Wam ochronę, siłę i harmonię. Wróżbita Łukasz Wencka.